Maszynista ładnie prowadzi sobie pociąg, łapie za rączkę syreny, niestety syrena nie działa, tak samo elektryczna. Co teraz zrobić? Powiadomić dyżurnego, że taka sytuacja zaistniała oraz na przejazdach, do których ten sygnał R P jeden dotyczy, zwolnić do trzydziestu kilometrów na godzinę, obserwować. Aby nie być gołosłownym, zacytuję tutaj z instrukcji C T jeden, dawniej M T jeden. Jest to instrukcja dla maszynisty pojazdu trakcyjnego. Instrukcja zawiera i ustala zakres podstawowych obowiązków i odpowiedzialności maszynisty pojazdu trakcyjnego. I tutaj zacytuję paragraf dwudziesty piąty na stronie dwudziestej tej instrukcji. Uszkodzenie syreny. W przypadku uszkodzenia syreny maszynista obsługujący pojazd trakcyjny obowiązany jest zgłosić usterkę dyżurnemu ruchu i pociąg lokomotywę prowadzić do stacji, gdzie będzie możliwość udzielenia pomocy lub naprawy syreny. Przy dojeździe do miejsc, przed których należy podać sygnał baczność, zmniejszyć prędkość jazdy do trzydziestu kilometrów na godzinę. Podczas mgły lub zamieci śnieżnej utrudniającej widoczność dojechać do najbliższej stacji ze zmniejszoną prędkością, dostosowaną przez maszynistę do istniejących warunków i zażądać lokomotywy zastępczej. Proszę tutaj zauważyć, że mimo że rogatki są pozamykane, sygnalizacja przejazdowa działa, ale ograniczyć należy nie do dwudziestu, aby była uszkodzona sygnalizacja przejazdowa, tylko do trzydziestu na godzinę. Przez ten zamknięty prawidłowo przejazd należy z tą prędkością przejechać. I to dotyczy przejazdów i przejść wszystkich kategorii.
jakie istnieją i do których dotyczy dany sygnał R P jeden baczność. No tutaj w naszym przypadku, gdzie nie ma mgły, czyli nie dojeżdżamy do najbliższej stacji, lecz do stacji, na której można nam udzielić pomocy. No, na przykład na sąsiedniej stacji będzie stała lokomotywa, która może po prostu prowadzić pociąg. I dojeżdżamy do tej stacji lub jest po prostu jakiś warsztat, gdzie mogą po prostu stwierdzić, co się dzieje z tą naszym sygnałem. Konkretnie z naszą syrenką na lokomotywie. I ją naprawić. Tu na tej linii miałem taki przypadek. Podczas śnieżycy zapchało mi syreny, no i niestety musiałem się zatrzymać i udało się je udrążnić. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne filmy.